Hejka kochani, to my, Wojnow Games, witamy was na naszym nowym kanale i to jest pierwszy film i ten film będzie zapoznawczy, więc to nie będzie taki film, że będziemy grać, tylko taki krótki film, poznamy się, kto tutaj kim jest i dokładnie, teraz powiem ym, tutaj imiona skin, więc na przykład Lucy Lucy Maski, Hulskidy, Elza Plo, Hulskydy i no, i Rosalinka X X X.
To ja.
Dobrze, no i teraz powiem i jak będę mówił te imiona, no to te osoby będą skakać. Okej, pierwszy kto to będzie Hulski D. To jestem ja, oczywiście. No i drugą osobą, no to będzie dziewczyna. To będzie Hulski D. Kolejną osobą będzie Lucy Lucy Maski.
To ja.
I kolejną ostatnią osobą to jest Rosalinka X X X. No. No i ostatnią osobą, no ona może nie będzie na każdym filmie, ale ona będzie, przeważnie będzie, ale nie na każdym filmie. O, to jest Elza dwieście trzydzieści cztery Plo. Dokładnie. Może niech każdy powie teraz swoim y, coś, na przykład, to, to jak teraz powiem te imiona, to niech każdy powie to ja. O teraz Hulsky D.
To ja.
Y, Rosalinka X X X.
To jestem ja.
Lucy Lucy Maski.
To ja.
I no ja jestem Hulski D. I Elza dwieście trzydzieści cztery Plo.
Em, to ja.
No. Y, no dobrze. Y, no i to chyba będzie koniec. Czy jeszcze coś? No to tak? No dobra, to będzie koniec. Ym, subskrybujcie kanał. Jak się wam film podobał, ale to jest tylko zapoznawcze. Jak wam się podobało, no to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę.
Ale będziemy nagrywać.
Będziemy oczywiście jeszcze nagrywać cały czas filmy, no ale to zostawcie łapkę w górę i subujcie kanał, jeżeli możecie. I dziękujemy za oglądanie i no i do widzenia.